Witajcie. Witajcie na kanale Olaf Games. Dziś odpakujemy trzy gazetki i
Trzy niespodzianki.
Trzy gazetki i karty. Ze mną jest Lena.
Siema.
Wróciliśmy z lekarza. Jak sobie widzicie, Lena ma dwie gazetki, ja mam jedną, ale po kolei. Ale najpierw musicie zobaczyć animację. Jak z poprzedni odcinek, czyli animację. Dobra, możemy zaczynać. Pierwszą gazetką jest Kaczor Donald.
Z kubką.
Wiesz co, Lena? Ja bym to nagrał teraz wspólnie, a to już nagrasz sama, bo na tym się nie znam, a na tym się jeszcze znam, dobra?
Mhm. Dobra.
Mamy tutaj wydanie Kaczora Donalda. Ostatnio Kaczora Donalda kupiłem kilka lat temu, jak był dodatek Lego. Jak był dodatek Lego. Lena, znasz ten zestaw? Kojarzysz jaki zestaw z Kaczora Donalda?
Tak, kojarzę.
Jaki? Znasz jaki? No, powiedz jaki wygląda.
No, miał jednego kaczora na pewno.
A nie, to nie, to nie.
To inny.
Kaczor Donald, ja miałem taki mały, polibagi są, wiem, znam chyba cztery polibagi. Jeden z tych nich miałem, właśnie miałem policjanta w takim helikopterku. Była jeszcze pani na motorówce i pan. Lego Friends zestawik i strażak, tak. A teraz mamy dmuchaną kupę.
Ale też gniotek.
A co to? Zabawy. Dmuchana kupka zabawy. Odpłka Lena odpakowuje.
Ojej.
W ogóle ta gazetka ma fajną taśmę. Oczywiście Kaczor Donald dla mnie jest lepszy niż ta zabawka. Dobra. Zaczynamy od Spidermana. Spiderman. Była gazetka. Fajna, ja lubię Spidermana, więc fajna.
Tu jest taki papier z tamtych czasów.
Tak, Tak, to jest taki papier gazetowy, bardzo fajny.
I tu są opowiadania.
Bardzo. Szczerze, to jest rysowane.
I jeszcze myszki Miki.
To jest rysowane, więc bardzo fajnie. Wow, ładna. Ładna gazetka, bardzo, bardzo dużo opowiadania. W Lego tak nie ma. W Lego tak nie ma. Nie ma tak dużo opowiadania, serio.
I jeszcze, ale dużo tu stron.
Bardzo.
39, 41, 43.
Ty! Zaraz sobie porównamy, ile będzie stron.
Zobaczymy, 51 stron tu jest.
51. Ale co jest?
Nie piszę kolejnego. Szkoda, że będzie pisać kolejny ten. A dodatek? Myślę, że najpierw gazetki, a później dodatki.
To... Ta, no.
Kolejną gazetką jest Hide and Sight.
To jest Olafa.
Lena, teraz ty trzymasz kamerę. Nagrywaj dobrze, okej?
Ciebie mam nagrywać to?
Nie, tu, tu.
Dobra. <laughs>
Ale żeby całą gazetkę było widać.
No widać, widać.
Widać, dobra? Mamy tu maskę z tyłu.
Tak, co się wycina oczy oczywiście.
Tak, oczy i to. Nie wiem po co. A, no tak. Tylko mi szkoda będzie gazetki niszczyć.
Ej, bo ja nie nadążam, jak tak zakręcę.
Spokojnie.
Olaf otwiera. Oj.
Wow. Ale taśma nie jest z tym klejem. Przy dodatek to jest El Fuego, którego zaraz otworzymy, a teraz gazeteczka. Jak szybko gada w ogóle. Tego magazynu nie było. Jakby był, to bym kupił ten.
Olaf.
Szczerze. Fajny. Spis treści. Różne właśnie opowiadania. Wow, bardzo... Ej, ładne! Poczekaj. To nie jest gazeta? Nie wiem. Chyba gazeta inna. Inna forma. Jaya też nie było. Jakby był, to by kupił. Co nie, Lena? Jakby był, to bym kupił.
O taki.
Tak. O, patrzcie, nawet jest saszetka. Że tu nie było saszetki, to ja...
Czekajcie, bo tak za bardzo nie...
Widać, widać, spokojnie. Tu.
Tak odbija się światło.
Spokojnie, tu to mam saszetkę, bo chciałem coś z saszetką, ale nie było.
O, widziałam już plakat.
Znaczy była z saszetką zestaw, to...
O, naklejki też tu można.
Tak, naklejki to był... A, Jurassic World.
Plakat.
Plakaty.
O, właśnie ten mi się najbardziej podoba.
To jest... O, parku. Drugi mam...
Ile to jest stron? Porównamy sobie.
Dobra, trzeba wam też drugiego pokazać.
Au, au.
A to jest drugi plakat.
Z hełmem.
Oczywiście ja go nie powieszę, bo ja powieszę całe piłkarskie plakaty.
Czekaj, bo tu na boku widać.
Spokojnie, jest dobrze.
O.
Bardzo ładne rysowanie.
A ile tu stron?
30 mniej na pewno.
Na pewno, bo już widzę koniec.
Tak, tak.
To jest do 40, tak?
I
Czy 30?
34.
O.
Mogę was zapewnić, że ten magazyn, widać?
Mhm.
Że ten magazyn będzie na kanale. Jest piękny. Fajny.
Włosy te, ale na pewno się świecą włosy.
No. Na pewno kupię ten magazyn.
Dobra, teraz
Magazyn ostatni i jest to magazyn Leni, który Lena będzie mówić, co tu jest.
to jest moje pops. To są...
My Pops.
No właśnie. I tu jest, to będzie na koniec.
Nie, ja wam pokażę. Czytaj to.
Ale to jest po angielsku.
Zawiera przewodnik MyPops, plus jeden MyPops. O, mamy nawet tu saszeteczka, którą Lena otworzy. MyPop koloru perłowego, tam.
O. Mhm.
Club Room Glitter, czyli ta. I breloczek, breloczek, gdzie jest ten breloczek?
Breloczek
Zaraz, zaraz, spokojnie. Ale ta gazetka, jak na tak dużo elementów, kosztowała 14, 15 zł.
kosztuje 15, 15 zł.
14,99. Gazetka ta kosztowała nas 12,99. A gdzie jest to ta? Tu. I to była najtańsza gazetka zdecydowanie, bo kosztowała ona tylko 10 ziko.
A ta gazetka.
Bardzo mało.
Dobra, to ja.
Otwierajmy. A, chciałem dodać, że... No otwieraj, a ja gadam.
Dobra.
Chciałem wam powiedzieć, że jak gazetki za kilka lat będą kosztowały 15 zł, to ja ich nie będę kupywał, szczerze. A, niedługo odcinek będzie w ogóle, co nie Lena? Z pokazywania gazetek moich.
No.
Z Lego Ninjago oczywiście. Tak. Ale Lena tu otwiera.
Ale się męczę z tym otwarciem.
A, Lena też kupiła torcik, tutaj jem sobie. Tutaj mam też Pepsi, oczywiście.
8 marca.
Ej, żeby nikt nie pisał. Nikt mi tego nie reklamowuje. Lena, odłóż tam do tyłu.
To jest chyba zepsute, bo
Do tyłku, do tyłu. Zaraz się przyjrzymy.
mamy
Chyba najfajniejsza, bo lubię niespodzianki.
i breloczek.
Bryloczek też bardzo fajny.
Czekaj, bo tu jest magnes też.
Może mi dać nawet. Nawet mi może dać. I chyba jedna z fajniejszych.
Gazetka.
Jaka? Co jest? To jest...
Ej, tu są naklejki nawet.
Ej, ale to...
Patrz, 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 patrz.
Stop, stop, stop.
Dobra. <laughs> Już wyciągnęłam.
Ej, poczekaj, poczekaj. To odłóż. To są te... Dobra, nie, może to...
Pokażę.
Okładka jest taka książkowa. To jest maturka.
Książkowa, tak jak w no. Powiem,
Tak.
którego już mam, tego już mam.
Kartonowa taka.
Już.
Kartonowa, poczekaj, bo jakość jest jakaś znowu dziwna.
Właśnie o to chodzi.
Serio jest dziwna. Naklejeczki. Może mi nawet coś dasz.
Jej piękne tu są.
Ale jakość dziwna. No patrz, Lena, nawet. Jakość jest dziwna.
No, przecież ja wiedziałam.
Ale mam nadzieję, że może być taka jakość.
Czekaj.
A, współprac...
O, zobacz.
Ten, kto kupił nam te gazetki, jest
Mama.
nasza mama. Byliśmy właśnie po moim lekarzu. Lena jeszcze do okulistry ma rezerwację, tak?
Tak, bo mi się zamazują litery.
Rezerwację, rezerwację.
Tak, bo mi się...
Tak, ale szczerze powiem wam, ta gazetka chyba jest najgorsza z gazetek. Nie ma komiksu w ogóle.
Jedynie, o, jedynie ten
Nie, tak, to jest, szczerze, ta gazetka mi się najmniej podoba. Nie ma komiksu.
No bo to nie jest komiks, nie?
To chyba ma najmniej stron, bo to jest 24.
Dokładnie, to też... Ale okładkę ma taką... Poczekaj, no ja mam coś wam pokażę, albo jednak wam nie pokażę. Ale wiem jedno, możemy przejść do rzeczy. A rzeczy nam się uzbierały, poczekaj, weź wszystkie rzeczy, jakie tu mamy.
Najpierw...
To są wszystko, tak? Tak, wszystkie rzeczy.
Ej, pokaż, bo...
Ale serio, poczekaj, może złapię jakoś spokojnie. Tylko chwilę to zajmie.
Jak macie...
O, pa, złapałem.
Oj, oj, oj.
Jej, nice me.
I będziemy teraz je otwierać.
Kupa. O, wow. Kubka.
Jeszcze kurwa.
Losujemy, losujemy. Lena losuje. Ja mogę? Czy ty? Czy ty losujesz?
Teraz, ale znaczy ja pierwsza.
Dobra, pierwsza Lena, zamknięte i
Ale pomieszaj mi.
już.
Już?
Kupa. Teraz ja losuję. Drugi będzie zestawik. A resztę już później będziemy losować. Wiem, że otwieram na pewno saszetkę, ale to jest pewne. Dobra, lecimy.
Najpierw to.
Kubka. Jest to kubka.
Wyjdź stąd!
W sumie mogliście już taką kubkę zobaczyć na moim drugim kanale Zizo. Nie kubkę, tylko takie podobne z Biedronki.
Olaf, dotknij jakie. Patrzcie, jaka klejąca.
Daj. Wow. Ale się kleisz. Wow, jak guma ta.
I może być też. Ale nadmuchamy sobie.
Ale to może być może nie na filmie.
Ale lepiej
Umiesz na filmie?
no. To trzeba go...
Dobra, może Lena będzie próbowała, a ja już przejdę do Lego.
Nie.
Albo jednak nie. Lena, nie dmuchaj tego. Nadmuchasz to później.
Dobra.
Lena.
Dobra. To mamy...
Nagrywaj. Nagrywaj.
Dobra.
Już pokażę tutaj.
Tutaj.
Widać?
Widać, ale...
Jakoś znowu nie ma. To trzymaj prosto, nie ruszając rąk, dobra?
No. Ale mogę oddychać.
Tak. Powiem wam, nienawidzę taśmy Lego.
Ja też.
Znaczy, kiedyś nie, czasami są magazyny bez taśmy i takie zdecydowanie wolę. Na przykład ze Star Wars, pamiętam. Tak, ze Star Wars tam w sklepie było bez tasiemki. Wow!
Oj, oj, oj.
Spokojnie, zaraz się podniesie.
Jest tutaj koło mnie.
Uwaga. I to wszystko.
Czekajcie, ja muszę...
Nie, nie, ja podniosę. Gdzie to?
Gdzie to jest?
Wszystko widać, już ci daję.
Gdzie to jest? Gdzie to?
Na razie będzie tak, jak widzą. Gdzieś to było koło mnie. A co spadło?
Ogieniek. O, jest! Gazetka.
O, jest, bo spadło na tym rzut.
Proszę widać. No, nie było widać.
O, i teraz jest lepiej, bo nie trzeba trzymać.
Składamy minifigureczkę. Ta będzie bardzo długi ten odcinek. Fajnie.
Mamy już teraz.
O, dwie główki. Pierwsza jest taka.
Pokaż.
Chwila.
Taka, a potem jest uśmiechnięta na pewno.
Zepsuła się nawet.
Nie ma jakości, nie. Nie widzicie.
Dobra, bo nam się pamięć skończy, tyle będzie.
A druga...
Ma takie coś. Wiem, że tego nie widzicie dobrze, ale coś widzicie przynajmniej.
No. Ja mogę złożyć, bo wiem, jak to złożyć.
Złóż gaśnicę.
Dobra, to masz, ja złożę.
Gaśnicka jest mała. Gaśnicka w ogóle.
Więc łatwo się zrobić da. Czekajcie.
Oto nasza minifigurka. A to ogieniek, super. Teraz
Ej, ale nie ma tej.
nie wszystko. Ty nie ma.
No,
Nie no, spokojnie, ja znajdę. Ty już otwieraj, bo nie ma czasu.
okej. Moją otwieram.
Otwieraj Biola, co? O, znalazłem.
To ja otwieram, jak widzicie.
Saszetkę.
Moi box.
Na wizji, na wizji. Nie widać?
Dobra.
Dobra.
Tylko że ja muszę...
Myślę, że podzielimy ten film na dwie części chyba.
Okej. Ja na razie wezmę swoje...
Tak, zdecydowanie. Otworzysz to, pokaż i druga część.
A jaką maminkę?
Dziecko.
Buziaczki drugą maminkę. Zobaczcie. Taką, drugą taką.
Dobra. I teraz widzimy się w kolejnej części.